Witam serdecznie na szkoleniu Kar-Group. Ja nazywam się Magdalena Jewuła i dziś opowiem o tym, jak zwiększyć poczucie własnej wartości. Serdecznie zapraszam. Osoby z niskim poczuciem własnej wartości nie szanują się. Bardzo często się poniżają. Co więcej, umniejszają sobie oraz swoim osiągnięciom. Poczucie własnej wartości jest wyrażane za pomocą Twoich myśli. Te słowa, które ciągle powtarzasz sobie w głowie, będą mówiły o tym, za jaką osobę się uważasz. Czy za wartościową, czy też nie. Te Twoje myśli, ten głos w głowie mówi Ci o tym, czy to, co robisz, możesz nazwać sukcesem, czy też nie. Czy w przyszłości będziesz mógł osiągnąć sukces, czy nie. Ten wewnętrzny głos ma niesamowitą moc, ponieważ on wpływa na wszystko, czego doświadczasz w swoim życiu i na interpretację tego, czego doświadczasz. Teraz spójrzcie na różnicę pomiędzy negatywnym dialogiem wewnętrznym a pozytywnym dialogiem wewnętrznym. Ten negatywny głos będzie na przykład ciągle nam powtarzał: jestem głupi. Natomiast ten komunikat można zamienić świadomie na komunikat o treści: wiem, że mam wiele umiejętności. Negatywny głos powie: nie mogę tego zrobić, więc po co próbować? A pozytywny komunikat: wiem, że mogę spróbować. Negatywny komunikat: nigdy nie dostanę tej pracy. Pozytywny: wiem, że mogę dostać tą pracę. Bardzo ważne, żeby rozpoznawać ten negatywny dialog wewnętrzny i świadomie przekształcać go w pozytywny dialog wewnętrzny. Na pewno trzeba odrzucić nieskuteczne strategie doskonalenia się. I jednym z nich jest takie poczucie, że muszę być akceptowana przez wszystkich. Więc ciągle upewniam się, czy mnie lubią, czy ich zadowalam i spełniam każdą ich prośbę, nawet mimo tego, że nie mam na to ochoty. Większość ludzi z niskim poczuciem własnej wartości ciągle się krytykuje. Ciągle twierdzi, że wszystko, co robi, musi być doskonałe, musi być perfekcyjne. A taka presja sprawia, że czujemy się źle i faktycznie nasza wydajność pracy wtedy maleje. Inną metodą podwyższania poczucia własnej wartości jest skupienie się na wykształceniu. Czyli ciągle to nowe kursy, szkolenia, studia, inna praca coraz lepsza. Natomiast takie zachowanie sprawi, że podniesiesz swoje kompetencje. Ale jeżeli nie rozprawisz się z prawdziwym powodem, prawdziwym źródłem niskiego poczucia własnej wartości, to osiągając już tą wymarzoną pracę, czy kolejny kurs, kolejne szkolenie, to możesz stwierdzić, że nie zasługujesz na to, co masz, że i tak nie jesteś tak doskonały, że musisz coraz więcej, coraz lepiej. Ważnym krokiem w drodze do zwiększenia swojego poczucia własnej wartości jest odpowiedzenie sobie na kilka pytań. Na pytanie, kim jestem, dlaczego tu jestem, co jest dla mnie ważne oraz czego pragnę w moim życiu. Ważne są tutaj takie aspekty jak słuchanie samego siebie, docenianie każdego etapu w swoim życiu i wyciąganie wniosku ze wszystkich lekcji życiowych. Często jest tak, że bardzo byśmy chcieli czegoś osiągnąć, ale twierdzimy, że nie mamy talentu. Podziwiamy ludzi, którzy osiągnęli to, co my chcemy osiągnąć i tylko wzdychamy, że też tak byśmy chcieli. Natomiast tutaj talent oczywiście jest bardzo ważny, ale dużo ważniejsze jest wysiłek, który wkładamy w tą pracę. Jeżeli czegoś chcemy i zapiszemy sobie to, określimy nasz cel, określimy, kiedy go zrealizujemy, drogę, jak do tego dojdziemy i poświęcimy chociażby godzinę dziennie na doskonalenie się, na samodoskonalenie się, na kolejny krok w przód, to prawdopodobnie za kilka lat, albo może nawet kilka miesięcy, staniemy się ekspertem w jakiejś dziedzinie. Więc warto jest podjąć wysiłek i warto jest spróbować poświęcić ten czas, być wytrwałym. I gdy już to osiągniesz, to dostaniesz faktyczne, realne potwierdzenie, że możesz wszystko. Że jeżeli z tym się udało, to może udać się z każdą inną rzeczą. Więc na początek warto wziąć taką nawet małą rzecz, gdzie jakby droga do osiągnięcia tego celu nie będzie wcale długa i trudna. Ale kiedy ten cel osiągniemy, to będziemy mieć realne potwierdzenie, że z innym, trudniejszym też się uda. Podsumowując, bardzo ważne jest, byś mówił o sobie dobrze i byś dobierał właściwe słowa, jeżeli chodzi o mówienie o sobie do innych, ale jeżeli chodzi również o ten dialog wewnętrzny, który prowadzisz sam ze sobą. Byś mówił do siebie z czułością i wyrozumiałością, żebyś poznał, w czym jesteś tak naprawdę dobry i byś poświęcił godzinę dziennie na doskonalenie się w tej dziedzinie. Abyś przypomniał sobie, ile jesteś wart. No właśnie, już teraz weź kartkę, długopis i zapisz twoje sukcesy, twoje zalety, to, co osiągnąłeś, to, z czego jesteś dumny. Jeżeli sam nie możesz wymyśleć, to poproś najbliższych, może oni ci podpowiedzą. Zapisz to na kartce i schowaj w portfelu, albo powieś nad łóżkiem, albo w szafce w łazience i patrz za każdym razem, kiedy myjesz zęby i uświadamiaj sobie z każdym dniem, że jesteś wartościowym człowiekiem i zasługujesz na wszystko, co najlepsze. I oczywiście przyjmuj komplementy. Podziękuj za niego, przyjmij i zapamiętaj.